Witaj, mam na imię Paulina, jestem Twoim osobistym doradcą piękna. Dziś przedstawiam Ci dwa produkty, cudowny zestaw do pielęgnacji ust. Cukrowy peeling oraz balsam z masłem shea. Dzięki tym dwóm produktom pozbędziesz się martwego naskórka na swoich ustach, ponieważ cukrowy peeling delikatnie i skutecznie właśnie go złuszcza. Jego głównymi składnikami jest olej słonecznikowy i masło shea. Stosując 2-3 razy w tygodniu, kiedy Twoje wargi robią się szorstkie, zadbasz o usta. Po nałożeniu delikatnej warstwy peelingu cukrowego zdejmij go chusteczką. Następnie nałóż balsam do ust. Jego cudowny smak i zapach sprawią, że na pewno się zakochasz w tym produkcie. Stosuj najlepiej bezpośrednio po użyciu cukrowego peelingu do ust. Możesz go używać oczywiście w ciągu dnia tak często, jak tego potrzebujesz. Świetne dwa produkty, dzięki którym zadbasz o swoje usta i wydobędziesz delikatnie naturalne powiększenie ust. Jeżeli chcesz wypróbować produkty, dobrać odpowiednią pielęgnację do siebie, napisz do mnie już dziś. Wspólnie sprawimy, że będziesz się czuła jeszcze bardziej kobieco niż teraz.